Cześć, siema, Tomek z tej strony. Dzisiaj będę nurkować na marinie, czyli w skrócie w takim miejscu, gdzie parkują łódki. Jest teraz już praktycznie po sezonie, łódek prawie nie ma, marina jest pusta, ale latem to miejsce kipi życiem. Jest tutaj pełno ludzi, aktywność ludzka jest bardzo duża. Na dnie na pewno leży dużo interesujących przedmiotów. Nie wiem, czy uda mi się cokolwiek fajnego znaleźć, bo robię to pierwszy raz, nigdy wcześniej tu nie nurkowałem. Wiem, że będzie tam na pewno dużo śmieci i tak jak zawsze postaram się zebrać tak dużo, jak tylko będę mógł. Ok, za mną jest plaża, dalej jest marina, lecimy do wody. Jestem już w wodzie, za mną jest pomost, tworzy on takie L. Będę nurkował wzdłuż niego. Chodźcie, zobaczymy, co tam leży i czeka. Znalazłem swój pierwszy telefon. Super. <laughs> Ale H T C. Ciekawe, czy ma kartę SIM i kartę tą micro S D. Kurczę, może uda się znaleźć właściciela. Ale super, fajnie.
Gdzie znalazłem wiosło? Dosyć mocno zajechane, brudne, sami widzicie. Ciekawe, czy się to doczyści. Jest aluminiowe i kurczę, zabieram je ze sobą, ale będę musiał je odholować do miejsca, gdzie będę wychodził na brzegu, bo nie dam rady z nim pływać. Ale jest mega, mega fajne znalezisko, nie? Kolejne wiosło, no co ja mam z tymi wiosłami? To jest trzecie wiosło, które znajduję. Ha, fajnie, fajnie, lecę dalej.
Wszystko, co dzisiaj znalazłem, leży już powiedzmy, że na stole. Zajrzyjmy, co udało mi się znaleźć. Tak to wygląda w całości. Przejdźmy do konkretnych rzeczy. Trochę puszek aluminiowych. Śmieci jest jak zwykle cała masa. Wiedzieliście, że taka aluminiowa puszka rozkłada się w wodzie dwieście lat? Masakra. dwieście lat w wodzie. A taka szklana butelka praktycznie nie rozkłada się. Czytałem o tym trochę ostatnio i przeczytałem, że szklane butelki rozkładają się około czterech tysięcy lat. No jakaś to jest po prostu masakra.
Czapeczka z kotkiem, obrośnięta. Linki, skarpetki, klapki, gąbka taka kuchenna, linki. Tutaj kabel z wtyczką. Powiem wam, że wiem, co to jest, nie? Ale nie wiem, jak to się nazywa. To jest od wiosła. W to się, to było zamontowane na łodzi, tutaj się wkładało wiosło i ta podpórka taka, to jest taka podpórka pod wiosło właśnie. Nie wiem, jak to się nazywa. Jeżeli wiecie, jak to się nazywa, napiszcie mi w komentarzu. No chyba że się całkowicie mylę i to jest coś innego. No ale takie mam skojarzenie. Telefon. Mój pierwszy. Jestem mega szczęśliwy, że w końcu się coś udało znaleźć takiego. Jakąś elektronikę. H T C. Wyświetlacz zbity. Z tego, co tak oglądałem go tutaj już, to tutaj jest w środku prawdopodobnie karta SIM, może też microSD. Jeżeli będzie któraś z tych kart działała, to jest szansa, że znajdę właściciela. Tak z ciekawości nawet zapytać go, czy nie chce odzyskać tej karty, bo te karty microSD są wodoodporne i działają naprawdę praktycznie zawsze. Także mój pierwszy fajny telefon. Może w przyszłości będzie więcej. Ja już się cieszę z tego. Słuchawki, śmieci, elektrośmieci można powiedzieć. Jedna para okularów. Happy New Year, szczęśliwego nowego roku. Ktoś tam prawdopodobnie świętował na tej przystani Nowy Rok i zgubił albo wrzucił do wody. Łyżeczka. To nie wiem, co to jest. To jest jakaś elektronika. Tutaj jest wyświetlacz. Z tyłu tak to wygląda. Włączało się tutaj, to widzę. No ale tak czy siak zjedzone, zalane. Jeżeli wiecie, co to jest, to dajcie znać. Śrubokręt, krzyżak. Jeszcze go wyczyszczę, odratuję. Będzie działał. To nie wiem, co to jest. Napiszcie. To jest śrubka zabezpieczająca. Może coś od łodzi. Do cumowania albo czegoś takiego. Przyczepienia czegoś do łodzi. Nie wiem. Ale było niedawno znalezione, zgubione, bo jest w dobrym stanie. Tutaj mamy to, co najgorsze. Plastik. Plastik jest toksyczny. Zawsze staram się wyciągnąć go jak najwięcej. To wygląda nawet jak jakaś, kurczę, przedłużka od czegoś. Tutaj jest gwint. Butelki, kubki. Standard. Ciężko jest znaleźć i wyciągnąć te plastiki, bo one toną szybko i są przemieszczane też. No ale to jest najgorsze dziadostwo, jakie może być w wodzie. Plastik. To się rozkłada, a potem to wszyscy pijemy.
No i to, co mamy tutaj. Wiosło. Przejdę z drugiej strony. Aluminiowe wiosło, tutaj jest chyba plastikowe. Nie wiem, czy da mi się, uda mi się je wyczyścić, doczyścić. Spróbuję, ale no nie wiem, czy to się uda. Podbierak aluminiowy, teleskopowy, składany. Jest teraz zabrudzony, nie da się go złożyć. Tak samo, nie wiem, czy to doczyszczę, czy to się nadaje jeszcze do czegoś, ale spróbuję, spróbuję, bo, bo nie chcę tego wyrzucać. Ok, widzieliście już podsumowanie, ja jestem dzisiaj zadowolony, podobało mi się. Zobaczcie sami, no. To jest całkiem dobry wynik. Trochę rzeczy, jakichś tam ciekawszych, trochę śmieci. Nie można narzekać. Woda również nie jest jeszcze zimna. Nie musicie się tutaj bać o mnie. Naprawdę spoko luzik. Co więcej, dwie godziny nurkowania, jedna butla. Tam na tej głębokości, której byłem, to te wszystkie rzeczy praktycznie leżały tak pomiędzy dwa a trzy metry. Ta marina nie jest głęboka. Widoczność czasami jest lepsza, czasami gorsza. Zauważyłem, że w, tak w połowie nurkowania, jak zaczęło wiać, to piach zaczął się razem z falami unosić i widoczność zrobiła się dużo gorsza. Ok, jeżeli podobał Wam się ten filmik, zostawcie łapkę w górę. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!